Proszę Państwa, najdroższego mamy przegląd trailerów Netflixa. To moje ulubione przeglądy są, bo kurde, Netflix nie zabiera pieniądzów za pokazywanie ich trailerów. To jest dobra firma. Za to między innymi lubię Netflixa. Dzisiaj mamy na liście tak. Mindhunter, drugi sezon. Oglądałem pierwszy, polecam gorąco. Wu Assassins, to nie wiem, co to jest, nie wiem, czy dobrze czytam. The Naked Director, a to już jest któryś trailer taki koreański, dosyć dziwny o gościu, który robił porno, chociaż wcześniej robił inne rzeczy. Nie? Tak, The Family is not about fate, it's about power. Diagnosis from the New York Times Column. To może być ciekawe, nie wiem, co to jest. Rocko's Modern Life, Static Clinic Trailer i Green Frontier. To wszystko na Netflixie. Czasami filmy, czasami seriale. Odtwórzmy to sobie i pogadamy pewnie w trakcie.
Have you got somebody, Holden? Someone you can't catch?
Ale to jest taki trudny serial do oglądania, bo to nie jest taki typowy serial sensacyjny. To jest o tym, skąd się wzięło profilowanie psychopatów w FBI, jak w ogóle ten cały proces
You're after, he has an overwhelming fantasy mind.
był przeprowadzany i dlaczego. Z czego to wynikało. O, moja córka płacze, muszę zamknąć drzwi.
Fantasies of what he's done, what he wants to do.
W sensie zamykam drzwi, bo moja żona się nią zajmuje, nie ja.
These dreams will consume him. What's in the real world won't even compare.
Teraz. Mówiąc w skrócie, z psychopatami jest taki problem, że trudno ich złapać, ponieważ z reguły większość zbrodni związana jest z osobą, na której ta zbrodnia została popełniona, czyli mąż żony albo jacyś znajomi, tacy ludzie, którzy się znają.
How do we catch a fantasy if we can't do it?
Więc ten zasięg zabójców można dosyć łatwo wyznaczyć.
Since the beginning of time, the Wu warlords have brought suffering and death to our world.
Natomiast w przypadku psychopatów, którzy nie mają
But 1,000 monks sacrificed themselves to empower a chosen one to stop them.
kontaktu z ofiarą wcześniej, to już trudniej jest. Ale ładne to było, co to? Fajne efekty. Wu Assassins. O, ja lubię tego gościa.
I've been looking for you, Kai.
Kurde, to jest taki wymiatacz.
You have the power of the monks. Their strength flows through you.
O kurde. To trochę jak ten The One, pamiętacie?
They can protect you. You're here because San Francisco's where the path of the Wu warlords converge.
I'm just a chef.
No, Kai. You are the Wu assassin.
The Wu Assassin is a threat to me.
Oglądaliście te wieże z nim?
This is a threat to you and to Chinatown.
Czy tam Raid 1 i 2?
Find the Wu Assassin.
Super filmy, naprawdę.
You can't just kill the head of the triad. He's your father.
I have to try.
We have to help Kai
Save the world.
Whatever happens, I got your back.
Her family.
High Brothers Dog Pound. We up in Chinatown.
Chop chop.
You heard the woman. Chop chop.
Who you gon' call? Took his last breath. Thriller in Manila, I'm a killer and a chef.
Chinatown,
Dziewczyny się całują.
Willing to do whatever's necessary to protect my power, even if I have to kill my own beloved son.
You ready?
Are you?
Who are you? I'm a chef.
No, może być fajne, to na pewno będę oglądał. Zwłaszcza, że na Netflixie jest, to nie trzeba znowu wychodzić. O!
Okay, stop doing that.
Deepfake. Tylko poprzednie filmy były tajlandzkie chyba, nie? No to, ale nie jestem pewny, nie jestem pewny. The Naked Director. To jest azjatycki film o seksie, więc wiecie, tam będą rzeczy straszne, nie?
自由でいたいんです。
Holy shit!
それと本当の自分でいたくなったから。出演させてほしいんです。
Oh!
君と一緒に新しい時代を作る。性革命を起こす。
美女が本番やってモザイクが薄い。
ここは日本だよ。こんなん出したら犯罪になっちゃうよ。人のありのままの姿とってわいせつなんですか。
お国がわいせつに指定したものは全てわいせつになるってことさ。
行きましょうか。
あ、どこ行くんだよ。
作りたいものを作るんです。
ファンタスティック。たとえどんなことが起きようとも目を閉じないでください。
おめえ逃がさねえからな。
いいですね。アクション。
派手にいったもんだな。
To jest japoński film. Tak jest idealny do oglądania z dziećmi i z rodziną. <laughs> Taki familijny jest to film. Jointa przy tym palić? Nie, to zły pomysł. Zły, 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 zły. To człowieka by rozerwało chyba.
Ale to ciekawe, ciekawe. Ciekawy trailer w ogóle jak na japońskie kino.
In my 20s, I stumbled my way in. And what I found is a secretive Christian organization called The Family that had been hiding in plain sight for over 80 years.
This was a group with tentacles around the world.
A humble example of leadership that the world has never seen.
A breathtaking enmeshment of church and state.
There were congressmen, senators, world leaders.
And they say it's about faith, but there's a shared understanding that what we're really about here is power.
I'd like to single out Doug Coe.
Jakiś ciekawy dokument.
Doug Coe is the longtime leader of The Family.
He's the most powerful man in Washington you've never heard of.
He said the more invisible you can make your organization, the more influence it will have.
Jesus plus nothing. It's a powerful thing.
Using the National Prayer Breakfast, they dispatch representatives to build relationships with foreign leaders.
That is exactly the kind of meeting that I would want to exploit.
For the family, Jesus says you must go to those who are in positions of power.
God always uses imperfect vessels to do his perfect work. President Trump's an imperfect vessel.
Jesus is the answer, but Jesus and Capitol Hill don't mix.
O kurde.
We want our family to stay together.
Ciekawie się zapowiada. Pewnie będziemy mogli z Borysem pogadać o tym. Uwaga, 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 zaraz będzie następny, uwaga! A już jest. Diagnoza. Uwielbiam dokumenty, dobre dokumenty, o kurde.
There are literally millions of people struggling with undiagnosed medical conditions.
O Jezu.
I'm Brittany, Kamaya's mom. She's 6 years old. She's paralyzed anywhere from 3 to 20 seconds, over 300 times a day.
I was in the Gulf War. I served 8 years, and now I'm losing my memory.
Every time the deja vu happens.
To jakieś niezdiagnozowane choroby nietypowe. To są ciekawe historie bardzo.
That the only thing you can do is remove half of her brain. How could that be the only thing you do to a kid?
My body's going through something. The doctors are like, we can't help you.
I want to know if somebody else has this.
They need something different, the kind of thinking that happens usually outside the hospital. I'm Dr. Lisa Sanders, and I'm a physician at Yale.
Jest takie przypuszczenie, że czasami te takie niezwykłe choroby to
And for the past 15 years, I've written a column for the New York Times Magazine about patients who have mysterious symptoms, but I always wanted to go the next step.
chociaż z reguły to są takie rzeczy, które utrudniają życie, nie? Ale one też powodują, że ludzie są niezwykli. Znaczy,
Using the internet, we have the ability to harness all the intelligence of people around the planet.
coś tracisz, coś dostajesz. Czasami tak jest.
To get some answers.
I was thrilled to see that many responses.
It's what we hope for.
Never, ever, ever give up.
There is somebody out there that understands.
The symptoms align perfectly with the things that I've experienced.
There's another mom out there like me that was looking for an answer. We're not the only ones.
You gotta keep a positive attitude.
It's good news.
We can create a movement. There's hope. One, two.
Ciekawe.
Are you trying to kick me?
No, I did not do it on purpose.
I know.
We were floating around the universe for the past 20 years.
To wygląda jak twórców tego Ricka i Mortiego, ale chyba nie. Te kreskówki od Netflixa naprawdę są świetne.
I don't think we're in the 90s anymore.
O Boże. Wygląda jak stare Cartoon Network, nie?
9, 10. It's so realistic.
The 21st century is a very dangerous century. I'm gonna find some episodes of the Fatheads.
That's been off the air for years. This show is all I have! We're going on an epic quest to find the great Ralph Bighead.
Let's go! Ralphie!
Why don't you go back to the
Przypomina mi takie stare, stare komiksy, które czytałem. O takim profesorze i jakoś nic nie pamiętam. Pamiętam tylko obrazki, że były podobne do tego. Green Frontier. O, to jest też może być ciekawe. O, ja cię kręcę. O, strzała! What the fuck?
Los árboles y los cuentos de unos seres
O.
que nacieron con los árboles caminando. Que son eternos.
O, to ciekawe. To jakaś mitologia taka indiańska. Wygląda nieźle. No, to tyle, jeżeli chodzi o trailery dzisiejsze. To są takie, teraz robimy po 15 minut, żeby Państwu ułatwić przy utrzymanie uwagi. Bo no, przy dłuższych materiałach to tam młoda widownia to już po 15 minutach już w ogóle nie rejestruje. 15, dłużej niż 15 minut to jak na lekcji!